Mijały kolejne dni po ostatniej sprawie z wieżą strażniczą w lesie, a ja nadal nie mogłem znaleźć nic nowego. Wróciłem więc do prostszych spraw policyjnych, które po rzeczach, które widziałem, wydawały się błahe i niezbyt interesujące. Pomiędzy szukaniem spraw dla mnie, szukałem sobie nowego auta. Nic z aktualnych lat. Szukałem czegoś, o czym od dawna marzyłem. Zostałem też zachęcony przez zobaczenie Impali Agentów do kupna Plymouth Barracuda z sześćdziesiątego dziewiątego w kolorze czarnym. Kupiłem to auto za moje oszczędności na czarną godzinę, ale było warto. Czułem się w nim jak prawdziwy łowca, na którego aspirowałem. Miesiąc później nadal bez żadnej sprawy. W międzyczasie naprawiałem i modyfikowałem auto, aby było bardziej przystosowane do mojego zajęcia łowcy. Kilka razy kontaktowałem się z Bobim, aby dowiedzieć się nowych rzeczy o potworach, o których wcześniej tylko słyszałem z mitów i bajek. Nauka szła mi bardzo dobrze, ale czasami, gdy myślałem o potyczkach z czymś mitycznym, nie sądziłem, że to może być możliwe. Następnego dnia, kiedy przyszedłem do pracy, na moim biurku leżała akta sprawy. Zaginięcie kilku nastolatków w opuszczonej szkole. I to w mieście na samym pograniczu Stanów. Czekała mnie długa droga, więc najpierw musiałem sprawdzić, czy warto się tam udać. Akta mówiły o grupie sześciorga nastolatków, którzy w nocy weszli do budynku szkoły i zniknęli. Nie znaleziono ich żywych ani samych ciał, a na kamerach monitoringu miejskiego nie było widać, żeby wyszli z budynku. Sprawa wydała mi się interesująca, więc ją wziąłem. Była to też dobra okazja na pierwszą długą trasę moim nowym autem. Kilka godzin jazdy i byłem zachwycony autem, ale już dotarłem na miejsce. Najpierw musiałem odwiedzić lokalny posterunek i spytać o więcej informacji oraz zeznania świadków. Ku mojemu zdziwieniu, przy budynku posterunku stało znane mi auto, czarny Chevrolet Impala, a na schodach znani mi agenci. Kiedy mnie zobaczyli, wiedzieli, że nie jestem tu bez powodu. Zaczęliśmy rozmawiać o tym, co już wiemy, ale niezbyt nam to pomogło. Nawet na posterunku nie dowiedzieli się nic więcej niż to, co było w aktach. Świadkowie mówili tylko, że to była zabawa nastolatków. Jedyne, co nam pozostało, to udać się do budynku opuszczonej szkoły i sprawdzić, o co chodzi. Szkoła nie wyglądała na opuszczoną dawno. Szczerze mówiąc, chodziłem do gorszej.
Kiedy się do niej zbliżyliśmy, zatrzymał nas stróż, który został tam ustawiony po zaginięciu. Agenci wyciągnęli odznaki, na których znów były inne nazwiska. Tym razem jakichś rokowców. Puścił nas, ale powiedział, że nic tam nie znajdziemy. I rzeczywiście tak było. Po godzinie poszukiwań nie było tam nic oprócz graffiti. Na ten dzień daliśmy sobie spokój. Agenci zatrzymali się w motelu nieopodal. Zrobiłem tak samo. Wieczorem razem szukaliśmy czegoś, co może nam pomóc. Jakichś zgonów w szkole, informacji, czy nie jest na miejscu starego cmentarza lub jakiejś klątwy. Niczego nie było. Zadzwoniliśmy też do Bobiego, który zdziwił się, że spotkaliśmy się na jednej sprawie. On też nie miał pomysłu, lecz kazał zrobić zdjęcie graffiti, bo mogły być tam znaki będące częścią jakiegoś zaklęcia. Rozłączyliśmy się i mieliśmy się tam udać, kiedy jeden z agentów zobaczył moje auto. No, masz dobry gust, powiedział. Takie auto pasuje do łowcy. Było już ciemno. Przed budynkiem znów spotkaliśmy stróża, który powiedział, że widział kogoś w korytarzu, gdy robił obchód. Ale kiedy pobiegł za nim, zniknął. Agenci wyciągnęli latarki i broń. Kazali mi iść za nimi i robić zdjęcia graffiti. Musieli siłą otwierać drzwi, aby dostać się do pokoju z graffiti. Kiedy już kończyliśmy, usłyszeliśmy głośny huk z korytarza przed nami. Ruszyliśmy tam. Wtedy znów huk. Tym razem za nami. Odwróciliśmy się. Znów nic. Po ponownym odwróceniu się stał przed nami wysoki mężczyzna z workiem materiałowym na głowie i z siekierą w ręce. Złapał jednego z agentów i rzucił o ścianę szmacianą lalką. Zaczęliśmy strzelać, lecz kule nic nie robiły. Wręcz jakby przez niego przelatywały. Wyciągnąłem z kieszeni sól i rozsypałem ją przed nim, ale potwór przeszedł przez nią. Złapaliśmy leżącego agenta za nogi i postanowiliśmy uciec. Wróciliśmy do motelu. Agent się obudził i zaczęliśmy zastanawiać się, z czym mamy do czynienia. Potwór, na którego nie działają kule ani sól. Zadzwoniliśmy do Bobiego. Był zdziwiony tym, co spotkaliśmy i kazał przesłać zdjęcia. Po chwilowej burzy mózgów znalazł coś, co go zainteresowało. Na jednym zdjęciu był okrągły symbol z wypisanymi wewnątrz liniami, układającymi się w kształt przypominający złożoną mandalę. Powiedział, że to tybetański symbol myślokształtu, który służył do koncentracji myśli wielu osób i wzmacniał ich wiarę. Bobby powiedział, że to musi być tulpa, potwór stworzony z wiary ludzi.
a symbol go urzeczywistnił. Musieliśmy znaleźć, jaka historia stworzyła tego potwora. Zaczęliśmy szukać na forach i w lokalnych wierzeniach. Wtedy natknąłem się na profil gazetki szkolnej nowej szkoły, który napisał historię o mordercy zamieszkującym opuszczone miejsca i zabijającym każdego, kto nie uszanuje i będzie niszczył takie miejsca. Namierzyliśmy autora wpisu i rano udaliśmy się porozmawiać z nim. Okazał się nim nastolatek w wieku tych, co zginęli. Spytaliśmy go, czemu napisał taką historię. Odpowiedział: nie chciałem, żeby stary budynek szkoły był niszczony. Wiele osób kochało tę szkołę, łącznie ze mną. Ale inni szydzili i z premedytacją chodzili tam malować graffiti. Moja historia miała ich przestraszyć, ale nie zadziałała. Więc kiedy znalazłem ten dziwny symbol w internecie, poszedłem i namalowałem ich kilka w szkole. Nie sądziłem, że to naprawdę zadziała. Ale gazetkę czytało mnóstwo uczniów i potwór stał się żywy. Kazaliśmy mu usunąć wpis i dodać sprostowanie, że to był tylko żart, aby inni przestali w końcu w to wierzyć. Na końcu dodał: nie żałuję. Oni na to zasługiwali. Nie nam to oceniać. Zgłosiliśmy go do organów szkoły, a my wieczorem musieliśmy znów udać się do tej szkoły, zamazać wszystkie symbole i odszukać zaginionych. Autor powiedział, że symboli było sześć, ale po godzinie udało nam się znaleźć tylko pięć. Nie mieliśmy pojęcia, gdzie może być ostatni. Powinniśmy go zapytać, ale musieliśmy to dokończyć teraz, aby nikt więcej nie zniknął. Udaliśmy się do piwnic. Ja do kotłowni, a agenci do magazynu i warsztatu. Chodziłem po kotłowni, lecz oprócz wielkich pieców, do których dało się wejść, i pustych pomieszczeń na opał, nie było tam nic. Nagle, gdy zbliżyłem się do jednego z pieców, poczułem smród tak silny, że zacząłem się dusić. Nie był to zwykły zapach, lecz coś, co jako policjant znałem i co zwiastowało złe wieści. Zadzwoniłem po agentów. Kiedy przyszli, postanowiliśmy otworzyć piec. Z chustami przy ustach. W środku byli martwi nastolatkowie, a nad nimi, na ścianie pieca, ostatni z symboli. Kiedy chcieliśmy go zmazać, coś mnie złapało i rzuciło o podłogę. Agent to usłyszał, odwrócił się, ale potwór złapał go za szyję i zaczął dusić. Drugi agent zaczął strzelać, ale to było bez sensu. Krzyknąłem: zmaż symbol! Zdążył na czas. Jeszcze chwila i pierwszy z agentów byłby następną ofiarą. Sprawa rozwiązana. Tak pomyśleliśmy. Ale ciała tych nastolatków w piecu to był widok, którego nie dało się zapomnieć. Zadzwoniliśmy po służby. Tutejsza policja tłumaczyła, że nawet nie sprawdzili pieców, bo nie sądzili, że zmieściłoby się w nich kilka osób. Mieli rację, bo ciała były pocięte siekierą. Agenci stali na uboczu przy swoim aucie i nie chcieli za bardzo rozmawiać ze służbami. Podszedłem do nich, a oni powiedzieli: A stajesz się naprawdę dobrym łowcą. Bardzo nam pomogłeś w tej sprawie. Nie chcieli zostawać tam dłużej, lecz gdy odjeżdżali, jeden z nich rzucił. Następnym razem, jak będziesz dzwonił się czegoś dopytać, mów nam Sam i Dean. Wróciłem na swój posterunek, gdzie czekał na mnie awans za rozwiązanie kilku nierozwiązanych spraw. Mimo trochę większych pieniędzy awans nie dawał mi lepszych wglądów w sprawy, ale mój awans jako łowca był bardziej zauważalny.